Marta Młodzikowska, Blue Stream T V. Jesteśmy w Toruniu, gościmy w hotelu Bulwar, gdzie odbywa się piętnasty zjazd firm, firm rodzinnych. Em, Co mogliśmy do tej pory zobaczyć? Panele dyskusyjne, sesje plenarne, warsztaty. Przed nami także networking i oczywiście możliwość rozmowy z ekspertami z firm z całego kraju. E, Ze mną e, przedstawiciel firmy Atlantic Contract, e, pan Grzegorz Łopata, e, wiceprezes zarządu. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
E, Proszę powiedzieć, jaki jest obszar działania pańskiej firmy?
My w ramach Atlantic Contract współpracujemy z największymi instytucjami międzynarodowymi, współpracujemy i zapewniamy dostawców, wykonawców, usługodawców dla rządu federalnego U S A, dla NATO oraz dla wszystkich agencji Organizacji Narodów Zjednoczonych w ramach wszystkich zamówień procedowanych przez te organizacje, zlecanych kontraktów, które są realizowane nie tylko w Polsce, a też na całym świecie.
E, Jakie są możliwości polskich przedsiębiorców, żeby wyjść poza Polskę ze swoimi usługami i produktami?
W obecnych czasach, mając na uwadze to, że zaczyna się kryzys zapoczątkowany jeszcze przez pandemię koronawirusa, potem było zakłócenie łańcucha dostaw, potem doszły kwestie związane z wojną na Ukrainie, teraz coraz większa inflacja. W tej sytuacji, w czasach tego kryzysu, tym bardziej wszyscy przedsiębiorcy biorą pod uwagę pozyskanie nowych kanałów, możliwości pozyskiwania zleceń, kontraktów i w tej sytuacji rozpoczęcie współpracy z tymi instytucjami międzynarodowymi daje dostęp do największych rynków, jeżeli chodzi o największe budżety, w ramach których zlecane są zamówienia, które są realizowane we wszystkich możliwych branżach. Tutaj niewiele jest branż, w których przedsiębiorcy nie znaleźliby zamówień, zapytań, przetargów, które mog-, do których mogliby przystąpić i zrealizować, na nich zarobić.
Mhm. A jakie są korzyści z takiej współpracy wynikające?
W największym skrócie, to są rynki zamknięte. Żeby na tych rynkach móc zostać dostawcą, usługodawcą, wykonawcą, trzeba się zarejestrować. Wtedy można uzyskać dostęp do wszystkich tych zamówień i je realizować. Tam są olbrzymie budżety do wykonania. W Polsce niestety bardzo ten, te rynki są mało znane, jest niewielki poziom wiedzy przedsiębiorców o możliwości działania i realizacji takich kontraktów. I podam najprostszy przykład. Za ostatni rok budżetowy, jeżeli chodzi o kontrakty zrealizowane przez polskich przedsiębiorców na zlecenie Organizacji Narodów Zjednoczonych, O N Z, Ta kwota, która została zrealizowana, zlecona polskim przedsiębiorcom, to jest mniej niż pięć milionów dolarów. Przykładowo takie państwa jak Litwa, dużo mniejsze państwo niż Polska, zrealizowała dostawy na ponad trzynaście milionów dolarów. Serbia, państwo też dużo mniejsze, jeżeli chodzi o ludność, powierzchnię, gospodarkę od Polski. Przedsiębiorcy tego kraju zrealizowali dostawy na rzecz O N Z na ponad czterdzieści milionów dolarów. No, Polska ani nie jest słabsza gospodarczo, ani gorsza od tych państw, tym bardziej należy podnieść poziom świadomości i wiedzy polskich przedsiębiorców, żeby też mogli dostarczać, realizować takie zamówienia i na tym zarabiać. Jeszcze dodam jedną rzecz. Poza takimi budżetami największych organizacji, jakimi są O N Z, na całym świecie sto dziewięćdziesiąt trzy państwa, coraz więcej jest kontraktów, zamówień zlecanych przez rząd U S A. I to nie są dostawy na terenie U S A tylko, ale również w dużej mierze mnóstwo jest teraz zleceń, kontraktów kontraktowanych, wykonywanych na terenie Polski. Coraz więcej jest, e, polskich, na terenie Polski oddziałów armii amerykańskiej, która przyjeżdża z własnym sprzętem militarnym, ale jeżeli chodzi o żywność, logistykę, wszelkie usługi, e, możliwość zapewnienia miejsca do spania, to wszystko jest realizowane, kontraktowane tu na miejscu. Nikt nie ciągnie, e, jabłek z Teksasu, ani nie wozi cementu z Virginii. Te wszystkie rzeczy można kupić na miejscu i na tym polscy przedsiębiorcy naprawdę mogą bardzo, mm, dużo zarobić. Warto też dodać, że kontrakty, zlecenia realizowane na rzecz armii amerykańskiej, e, w ramach umów między Polską a U S A, te faktury, które są wystawiane, te dochody nie są opodatkowane ani podatkiem V A T, ani podatkiem dochodowym, więc w praktyce po potrąceniu kosztów uzyskania przychodu, kosztów materiałów i pracowników, nie, taki przedsiębiorca nie musi płacić podatków na rzecz państwa polskiego, to już jest czysty dochód.
I tak jak Państwo tutaj w prezentacji pokazali, że to w zasadzie bardzo szeroki przekrój branż może wziąć udział w takich przetargach, takie spożywcze i gdzieś tam kosmetyczne.
Niewiele jest branż, niewiele jest branż, które nie byłyby poszukiwane, to w drugą stronę.
Nie mogłyby.
Nie, że trzeba szukać jakiejś branży, której, w ramach której byłyby potrzeby do zaspokojenia ze strony czy to NATO, czy to O N Z, czy to ze strony naszych sojuszników z armii amerykańskiej.
Mhm. Mhm.
Tutaj wprost przeciwnie. Tu niewiele jest branż, które by nie były potrzebne, nie byłyby poszukiwane, więc naprawdę zachęcamy wszystkich do tego, żeby, e, zechcieli się tym zainteresować, żeby chcieli zostać dostawcą, vendorem, usługodawcą na rzecz tych organizacji międzynarodowych i rządów Stanów Zjednoczonych.
Mhm.
E, tym bardziej, że poza atrakcyjnymi marżami i ogromnymi wolumenami, które są kontraktowane, e, chciałbym też zwrócić uwagę, że na terenie Polski tylko, mm, jest tylko dwieście czterdzieści osiem podmiotów, które uzyskały, zostały zarejestrowane jako partner rządu U S A i są oficjalnie zaakceptowanymi dostawcami i to nie wynika z jakichś wyśrubowanych oczekiwań, jakieś obroty, jakieś, e, nie wiem, wielkość przedsiębiorstwa, długość prowadzenia działalności gospodarczej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy może brak wiedzy?
Tutaj należy spełnić brak wiedzy, że, tak, że jest możliwość, żeby się zarejestrować i w sytuacji, w której spełnia się wymogi formalne, każdy podmiot może się zarejestrować jako dostawca, usługodawca na rzecz rządu U S A i realizować takie kontrakty.
Mhm. Mhm. Czyli warto się na pewno zainteresować tematem, bo duże pieniądze za tym stoją.
Dokładnie. Warto się zarejestrować. My jako Atlantic Contract naprawdę wspieramy polskie firmy we współpracy z armią amerykańską.
Mhm.
Mamy też okazję współpracować z Ministerstwem Rozwoju przy uświadamianiu, informowaniu polskich przedsiębiorców co do możliwości, jakie korzyści, jakie płyną z takiej współpracy.
Mhm.
I Atlantic Contract zaprasza każdą firmę do tego, aby zechciała zainteresować się tematem, żeby wejść do współpracy z tymi organizacjami i z rządem Stanów Zjednoczonych, no i korzystać z możliwości, jakie z tego wynikają dla polskich przedsiębiorców.
Mhm. A czy czas kryzysu, czas wojny ma wpływ na taką współpracę z zagranicą? Czy to jakieś lepsze są możliwości dzięki temu, czy jak to wygląda?
Jeszcze nie ma dokładnych danych za bieżący rok, ale czas kryzysu, tak jak pani pyta, to jest kryzys, to jest i zagrożenie, a zarazem też szansa.
Mhm. Mhm.
Porównując z zeszłym rokiem, w tym roku dwa tysiące dwudziestym drugim, w zależności od branży, to są oczywiście różne wskaźniki, w różnych branżach budżety, zamówień, wysokość zamówień, które były zlecone i są realizowane na terenie Polski zwłaszcza, to są kwoty od kilku do kilkunastu razy wyższe niż w zeszłym roku, więc czas kryzysu w związku zwłaszcza z sytuacją geopolityczną i wojną powoduje, że ilość kontraktów i wolumen tych zamówień wzrósł od kilku do kilkunastu razy, więc to jest jedna z nielicznych branż, która w czasach kryzysu zamiast walczyć ze skutkami negatywnymi, to się rozwija i te wyniki są coraz wyższe.
Mhm. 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 Nie tylko przetrwanie. Mhm. To jest z jednej strony szansa taka dla, faktycznie, jak pan mówi, dla przedsiębiorców polskich, także zachęcamy do zainteresowania się tematem. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. A z państwem widzimy się już po przerwie.